Witam wszystkich w wyjątkowym odcinku na moim kanale, który zapowiadałem już od dłuższego czasu. I dzisiaj pokażę wam, jak możecie zrobić bardzo dobry komputer do gier za tylko tysiąc trzysta złotych. Nawet w tak ciężkich czasach, gdzie prawie niczego nie da się dostać w normalnych cenach. Jest to jednostka bardzo wydajna w porównaniu do jej ceny, co pokażą moje rozmaite testy w grach również w Cyberpunku. Ten komputer w czasie waszego oglądania prawdopodobnie jest już wystawiony na sprzedaż, więc jak chcecie go kupić, to patrzcie w opis. A więc zaczynamy od samej bazy do naszego komputera. Jest to H P ProDesk czterysta G dwa, oparty na czwartej generacji Intela, kupiony bez ramu, dysków i procesora ze stuosiemdziesięciowatowym zasilaczem za tylko sto trzydzieści dziewięć złotych z dostawą. Co do zasilacza sto osiemdziesiąt watów to zdecydowanie za mało, więc wymieniłem go na Chieftec'a G P A czterysta S osiem, którego dostałem za sześćdziesiąt dwa złote. Jako procesora oczywiście użyjemy Xeona z Chin. Dokładnie jest to Xeon dwanaście trzydzieści V trzy. I to jest jakby taki odpowiednik i siedem czterdzieści siedem siedemdziesiąt, yy, tylko z inną nazwą tak naprawdę. I on mnie kosztował dwieście dwadzieścia złotych. Jako karta graficzna posłuży mi już legendarny R X czterysta siedemdziesiąt. Niestety jest to miningowa wersja, ale jakby sam rdzeń to nie jest R X czterysta siedemdziesiąt D, więc jest to pełnoprawny R X czterysta siedemdziesiąt. Co ciekawe, ma sześciomiesięczną gwarancję od sprzedawcy, od którego i no dos-, kupiłem ją za czterysta trzydzieści złotych. RAM to szesnaście giga w dwóch kostkach po osiem giga D D R trzy tysiąc sześćset megaherców HyperX za sto pięćdziesiąt złotych, dorwałem gdzieś tam na Facebooku. Jako dysk na system i najpotrzebniejsze aplikacje użyjemy S S D K od Gigabyte'a o pojemności dwieście czterdzieści gigabajtów za sto trzydzieści dziewięć złotych. Jako dysk H D D na resztę danych użyjemy dysku Seagate o pojemności jednego terabajta za osiem dyszek. No i O E M-owa obudowa nie rozpiesza za bardzo wyglądem, więc zmieniam ją na Aerocoola Cylon Mini, ale nie jest to konieczne, ale poprawia to znacznie wygląd komputera. Generalnie jako cenę nie wliczam obudowy, ale no nie myślę, że to nie jest nic takiego specjalnego, zwłaszcza że jak patrzycie na cenę głównie. I ta obudowa kosztowała sto sześćdziesiąt złotych. Więc zabieramy się za składanie.
To jest wtyczka U S B trzy zero i myk na, polegający na tym, żeby zamontować taką płytę od H P K w normalnej obudowie, polega na tym, że trzeba po prostu zewrzeć pin od wykrywania tutaj tego, że U S B trzy zero jest podłączone. Tak samo jest U S B dwa zero. Trzeba po prostu pin, który służy do wykrywania tego, że coś jest tu podłączone, trzeba po prostu to na płycie zewrzeć z masą i, y, to pozwoli nam normalnie użytkować porty U S B i nie będzie żadnych komunikatów w BIOSie. Taka jest generalnie sytuacja. No i można to zrobić albo w samej wtyczce, co prawie zrobiłem, wiadomo, ale przecież można to zrobić na płycie. Zwłaszcza, że to raczej ta płyta to trochę posiedzi, zwłaszcza, że no, wygląda to lepiej. <laughs> Tylko trzeba poszukać pinu dziesiątego. Jest dziesiąty z siódmym zwarty, tak jak być powinno. To jest dziesiąty, to jest detekcja. Tu te dwa są masa. Piny, piny masy, więc wszystko powinno być już git. Czyli no płyta już wygląda na gotową. Możecie się przyjrzeć jeszcze raz modyfikacjom, które wykonałem. Może jeszcze oczyścić.
A więc jako podsumowanie wychodzi na to, że udało się złożyć bardzo fajny, tani komputer gamingowy, na którym można pograć i w Cyberpunka, i we wszystkie inne praktycznie gry. Bo jak ktoś wyciągnie Cyberpunka, no to kurde, <laughs> no gra nie jest dość dobrze zoptymalizowana, to trzeba przyznać. Ale no fajnie, że się da w nią pograć. Tak czy inaczej da się grać lepiej niż na konsoli. Więc to jest już odlot. Zwłaszcza dlatego, że e, taka P S cztery, no wiadomo, no, jest trochę drożej niż P S cztery, ale mamy lepszy komfort gry i w dodatku no <clears throat> mamy funkcjonalność komputera. No ale tam mniejsza z tym. Ze względu na to, że w bardzo podobnej cenie możecie również złożyć zestaw z Xeonem E pięć dwadzieścia sześć dwadzieścia V trzy. Możecie dostać tanią płytę na X dziewięćdziesiąt dziewięć chińską w zestawie i szesnaście giga ramu, jak dobrze poszukacie, serwerowego do D R cztery. Więc jeśli ktoś by chciał pójść drogą Xeona bardziej chińskiego, takiego wiecie, że jeszcze cała płyta i wszystko też z Chin leci, to, no to możecie to zrobić, tylko żeby ja po prostu raz się napotkałem na taką sytuację, że przysłali mi wadliwą płytę, było zero kontaktu ze sprzedającym, otworzyłem dyskusję na Allegro i nawet nie dostałem, nawet nic nie dostałem, kurde, od AliExpress. Musiałem sprzedać na licytacji i co? I byłem sto pięćdziesiąt złotych w plecy przez to. Przez taką sytuację. Więc, y, dlatego po prostu zakupy z Chin bywają ryzykowne. Jak kupujecie, to polecam wam kupować z darmowym zwrotem. Ale nie zmienia to faktu, że cały zestaw jest, y, niezły, nieźle się sprawuje, można go tanio złożyć, jest dość wydajny, zwłaszcza jeśli chodzi o te ciężkie czasy. Także mam nadzieję, że wszystko wam się podobało. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.